Witam, do zaoferowania mam przyczepę firmy Lunar Galaxy. Przyczepa wyposażona w przednie łóżko rozkładane, boczne z nadstawką dla dziecka, toaletę oraz kuchnię. Jak widzimy, w kuchni trzy palniczki gazowe działają. Poniżej mamy grill, również działa, i także piekarnik. Rozłączymy. Iskrownik mamy automat. Obok jest lodówka, która jest załączona na gazie. Pokażemy zmrożenie. Minus dziesięć przecinek pięć. Lodówka również działa na dwieście trzydzieści i na podłączenie drugiej wtyczki do auta na podtrzymanie podczas jazdy. Żeby odpalić ją na gazie, przekręcamy tylko na płomień i automatycznie nam zapala. Powyżej mamy zlew, woda ciepła, woda zimna. Przejdziemy teraz do bojlera ciepłej wody. Tutaj mamy na gaz. Automatycznie nam zapala po przekręceniu. A tutaj mamy na prąd, na dwieście trzydzieści. Włączamy i automatycznie nam grzeje. Obok jest elektryczny piecyk, czyli ten. To jest elektryczno-gazowy, tam załączamy na prąd i przekręcamy pokrętłem pięćset, tysiąc lub dwa tysiące watów. Ustawiamy oczywiście moc grzania tego piecyka. Rozłączymy. I teraz pokażę, odpalę go na gazie. Żeby odpalić ten piecyk na gazie, przekręcamy mniej więcej na trójkę. I tutaj mamy przycisk taki, no, pokażę, czerwony. Muszę to zrobić nagrywając też. Próbuję pokazać płomień. O, jak widać, płomień jest. Coś poprawimy obraz, coś nam ucieka. Tutaj mamy rozprowadzenie, czyli wentylator manualny i automat. Tutaj mam ten iskrownik, czyli przekręcamy na trójkę, wciskamy i wciskamy iskrownik.
Tutaj mam włącznik pompy, włącznik zasilania na dwanaście woltów, wskaźnik ładowania, gniazdo antenowe i także na dwieście trzydzieści. Pełne oświetlenie działa. Jeszcze mam mikrofalę, która również działa. I do góry jeszcze jest wentylator. Lewe i prawe obroty trzystopniowe. Przejdziemy do toalety, w której mamy umywalkę, również woda ciepła, jak i także woda zimna. I tak samo jest pod prysznicem. Jedna woda i także druga działa. Światło w kabinie, kibelek ze spłuczką manualną. Jeszcze pokażę przyczepę z perspektywy toalety. Tak to wygląda i zachęcam do zakupu. Dziękuję.